Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego śpisz w jednej pozycji zamiast w innej? Niektórzy ludzie śpią na brzuchu, inni na prawym boku, a jeszcze inni na lewym. Są tacy, którzy lubią spać zwinięci w pozycji embrionalnej i tacy, którzy preferują spać na wznak. Są też osoby, które lubią spać w piżamach oraz ci, którzy wolą spać bez nich. Są też tacy, którzy uwielbiają przykrywać się kocami i tacy, którzy wolą czuć się swobodnie. Jeśli nigdy nie zastanawiałeś się nad tym problemem, dzięki opowieści Zen, którą zaraz usłyszysz, odkryjesz, co się dzieje, gdy śpisz na lewym boku. Pozostań do końca, bo to, co usłyszysz, z pewnością cię zaskoczy i sprawi, że poważnie przemyślisz swoje nawyki związane ze snem. Ale zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby być na bieżąco z naszymi nowymi treściami. W spokojnym buddyjskim klasztorze ukrytym w górach Japonii, otoczonym ciszą ogrodów, starszy i mądry mnich Hiroshi postanowił poświęcić specjalny wieczór na dzielenie się głębokimi prawdami o sposobie, w jaki śpimy. Jasny i pełny księżyc na nocnym niebie zdawał się błogosławić atmosferę kontemplacji, która rozprzestrzeniała się wśród oddanych uczniów zebranych w głównej sali. Hiroshi, siedząc na tatami, zaczął mówić spokojnym głosem, jakby jego słowa były lekkim powiewem, który delikatnie pieści umysły tych, którzy go słuchają. Dzisiaj, drodzy uczniowie, zobaczymy, dlaczego spanie na lewym boku jest najlepszą rzeczą, jaką możecie zrobić dla swojego zdrowia fizycznego i emocjonalnego. Zaczął mnich. Zbadamy razem głębokie powiązania między praktyką spania na lewym boku, korzyściami dla naszego ciała oraz duchowym przebudzeniem. Na koniec zrozumiecie, dlaczego buddyjscy mnisi od wieków śpią na lewym boku. Podczas gdy uczniowie z coraz większym zaciekawieniem słuchali tematu, Hiroshi kontynuował swoją opowieść. W starożytnej wschodniej tradycji związek między ciałem, umysłem a duchem był kluczowym elementem drogi do mądrości i równowagi, a spanie na lewym boku zawsze miało ogromne znaczenie. Ten wybór nie jest przypadkowy, lecz odzwierciedla głębokie zrozumienie zasad fizjologicznych i duchowych, które kierują praktyką snu. Pierwszą zaletą spania na lewym boku, powiedział mnich, jest osiągnięcie optymalnego drenażu limfatycznego. Limfa przepływa przez nasze ciało i ważne jest, aby robiła to jak spokojna rzeka, która płynie z gracją przez ziemię. Lewa strona naszego ciała jest strażnikiem tego życiodajnego przepływu, ponieważ niesie ze sobą ładunek białek, glukozy i innych substancji.
Spanie na tej stronie to jak oferowanie czystej ścieżki rzece, pozwalając naszemu ciału pozbywać się toksyn, tak jak rzeka niesie suche liście unoszące się na jej powierzchni. Z życzliwym spojrzeniem Hiroshi zwrócił się do swoich uczniów, zręcznie opowiadając o drugiej korzyści. Żołądek i trzustka są jak bóstwa naszej wewnętrznej świątyni, powiedział Hiroshi. Kiedy leżymy na lewym boku, tworzymy świętą przestrzeń dla tańca tych dwóch organów, które sprawiają, że soki trawienne poruszają się z gracją tancerzy na scenie. Widzicie, spanie w ten sposób to nie tylko akt fizyczny, to zaproszenie na wewnętrzne świętowanie, cichą celebrację enzymów przygotowujących nasze ciało na nowy dzień. Mnich, szczęśliwy widząc uczniów tak zainteresowanych jego słowami, kontynuował opowieść o trzecim darze wynikającym z leżenia na lewym boku, oczyszczaniu, prawdziwym nocnym rytuale. Odpoczynek na lewym boku, powiedział, ułatwia przepływ odpadów trawiennych niczym strumień przepływający przez żyzną glebę. Jelita stają się ogrodem, gdzie składniki odżywcze są odkładane, a rano nasze ciało przygotowuje się do ceremonii eliminacji, codziennego odrodzenia. Pod miękkim światłem, które wypełniało salę, Hiroshi wyjaśnił kolejną korzyść spania na lewym boku, mówiąc o miłości serca. Nasze serce jest władcą naszego ciała, powiedział z uśmiechem. Śpiąc na lewym boku, oferujemy sercu idealne tło do jego pracy. Aorta, jego posłaniec, wyrusza w majestatyczny łuk w stronę lewego boku, niczym podróżnik przekraczający most, ułatwiając podróż i czyniąc przepływ krwi bardziej harmonijnym. Mnich wstał lekko, jakby tańczył z opowieściami i kontynuował z piątym darem. A teraz porozmawiajmy o śledzionie oddanej służebnicy. Ten ukryty organ, strażnik naszej siły życiowej, odnajduje spokój, gdy leżymy na lewym boku. Płyny ustrojowe stają się posłańcami tego spokoju, docierając do śledziony niczym pielgrzymi przybywający do tajemniczego sanktuarium, odżywiając i wzmacniając nasze ciało. Z głębokim spojrzeniem Hiroshi wprowadził szósty dar z odrobiną poezji. Jak natura podążająca za biegiem rzeki, spanie na lewym boku jest aktem połączenia z grawitacją, cichym mistrzem, który prowadzi naszą podróż nocą. Siła grawitacji staje się strażnikiem ścieżek naszego drenażu limfatycznego, cichym towarzyszem, który towarzyszy naszemu ciału w jego rytuale oczyszczania. Poprzez spanie na lewym boku, kontynuował mistrz, znajdujemy również równowagę między ciałem a umysłem.
Spanie na lewym boku to nie tylko akt komfortu dla wewnętrznych organów i dla naszego ciała w ogóle. Starożytna mądrość wschodu uczy nas, że ten sposób odpoczynku wzbogaca nasze zdrowie oraz nasze połączenie ze światem wewnętrznym i zewnętrznym. To prawdziwa wskazówka do życia, która objawia się w snach i ciszy snu na lewym boku. Spanie w ten sposób, powiedział mnich, to nie tylko odpoczynek dla ciała, ale także okazja do wewnętrznego przebudzenia i duchowego przebudzenia. Gdy świat pogrążony jest w głębokim śnie, my, jako praktykujący świadome spanie na lewym boku, zanurzamy się w głębinach bytu. To święty moment, w którym umysł uwalnia się od kajdan codziennych myśli, otwierając subtelne drzwi do uniwersalnej świadomości. Hiroshi, wciąż uśmiechając się do swoich uczniów, wyjaśnił koncepcję równowagi między yin a yang podczas snu. Lewa strona, w swojej bardziej yin naturze, otacza nas jak objęcie nocy. Cisza, która wynika z tej praktyki, jest darem, ofiarą dla naszej wewnętrznej esencji. Za pomocą konkretnych przykładów Hiroshi opowiedział o nocach, podczas których mnisi zanurzeni w praktyce świadomego snu na lewym boku czuli przepływ energii niczym spokojną rzekę przepływającą przez ich byt. Energia witalna w harmonii z naturą tańczy, gdy ciało odpoczywa, tworząc harmonię, która rezonuje w całym klasztorze. Korzyści płynące z tej praktyki wykraczają więc daleko poza aspekt fizyczny, obejmując także aspekt duchowy. Wchodząc głębiej w analizę fizycznych korzyści, Hiroshi opowiedział o starszych mnichach, którzy dzięki przyjęciu tej praktyki doświadczyli większej elastyczności i siły w swojej medytacyjnej praktyce. Spanie na lewym boku staje się więc doskonałym uzupełnieniem poszukiwania oświecenia, przygotowując grunt dla umysłu i ciała. Mnich, przeplatając opowieści, podkreślił znaczenie wprowadzenia tej świadomości do codziennego życia, czyniąc ją zdrowym nawykiem, z którego mnisi nigdy nie zrezygnują. Nie tylko w ciszy klasztoru możemy kultywować tę praktykę, podkreślił. Przenosimy ją ze sobą do naszych domów, honorując nasze ciało jako świątynię, w której mieszka świętość nocy. Hiroshi, skupiając się na dźwiękach świerszczy i rzeki, które można było usłyszeć wokół klasztoru, dodał: Sama natura uczy nas znaczenia dostosowania naszego snu do rytmu świata. Lewa strona, niczym liść kołysany przez wiatr, łączy nas z tym wiecznym tańcem.
Gdy uczniowie słuchali z wielkim zainteresowaniem, Hiroshi podzielił się innymi ważnymi korzyściami wynikającymi ze spania na lewym boku. Spanie na tej stronie, powiedział, ułatwia oddychanie, tworząc harmonijną synergię między przepływem powietrza a biciem serca. Kiedy leżysz na lewym boku, twoja tchawica i przełyk przyjmują bardziej naturalną i prostą pozycję w stosunku do kręgosłupa. To ułożenie ułatwia przepływ powietrza przez tchawicę do płuc, sprzyjając swobodniejszemu oddychaniu. Dodatkowo przepona, główny mięsień zaangażowany w oddychanie, znajduje się pod płucami. Spanie na lewym boku pozwala przeponie poruszać się swobodniej, promując głębokie i płynne oddychanie. A umiejscowienie serca po lewej stronie klatki piersiowej to kolejny kluczowy element. Spanie na tej stronie zmniejsza nacisk na serce i pozwala na lepsze krążenie krwi. Spanie na lewym boku może również pomóc zapobiegać refluksowi żołądkowo-przełykowemu. W tej pozycji żołądek znajduje się niżej niż przełyk, co zmniejsza ryzyko cofania się soków żołądkowych do przełyku, dodał Hiroshi. A dodatkowo spanie w ten sposób naturalnie wspiera kręgosłup, utrzymując optymalne ułożenie dla przebudzenia bez napięć. Zauważyliście kiedyś, zapytał mnich, że kręgosłup ma naturalną krzywiznę w kształcie litery S? Leżenie na lewym boku lepiej odzwierciedla naturalną anatomiczną krzywiznę kręgosłupa, minimalizując stres na dyski i stawy. Pamiętajcie, powiedział mnich, że spanie na lewym boku to nie tylko sposób na lepszy odpoczynek ciała, ale także ścieżka do świadomości i duchowego wzrostu. Tak jak buddyjscy mnisi, będąc świadomi wzajemnego powiązania ciała i umysłu, od zawsze przyjmowali lewy bok jako uprzywilejowaną pozycję do snu. Tak i wy powinniście się do tego przyzwyczaić. W ten sposób zarówno wasze ciało, jak i umysł poczują się znacznie lepiej.